Witam. Bardzo krótka rada, jeśli chodzi o zadania ze wzorami Viete'a. Wygląda tradycyjnie. Kiedy równanie x kwadrat plus mx plus m kwadrat ma co najmniej jeden pierwiastek nieujemny. Natomiast, żeby zapisać warunki na co najmniej jeden pierwiastek nieujemny, nie będzie to takie łatwe. Ale, kochani, jestem w stanie bez problemu zapisać coś totalnie przeciwnego, czyli nie zapiszę warunków na co najmniej jeden pierwiastek ujemny, nieujemny, zapiszę warunki na coś przeciwnego, coś, czego właściwie nie szukam, czyli zapiszę warunki przeciwne, czyli warunki na dwa pierwiastki ujemne. To jestem w stanie zrobić bardzo szybko, jest to taka typowa wiedza ze wzorów Viete'a, czyli dosyć ciężko jest zapisać warunki na co najmniej jeden pierwiastek nieujemny, natomiast coś zupełnie idealnie przeciwnego, bo to jest ważne, że to musi być totalnie przeciwne wydarzenie, zdarzenie czy warunek zadania. Dwa pierwiastki nieujemne, a jest na pewno tutaj różne od zera, więc tego nie muszę zapisywać. Natomiast, żeby pierwiastki były nieujemne, po pierwsze musi być spełniony warunek z deltą, więc delta powinna być większa bądź równa, zaraz to sprawdzę. Natomiast ujemne są wtedy, kiedy suma jest ujemna, natomiast iloczyn jest dodatni. Sprawdźmy deltę. Delta b kwadrat, czyli 9m kwadrat, b to jest 3m, minus 4ac. To powinno być większe bądź równe. Dostaję 5m kwadrat, czyli faktycznie dostaję, że m kwadrat jest większe bądź równe 0. Jest to zawsze spełnione, czyli tak naprawdę nie ma problemu tutaj z deltą. Jeśli chodzi o deltę, to zawsze mamy ją <laughs> większą bądź równą 0, więc tutaj bez problemu. Więc przystępuję do tych moich warunków przeciwnych do tych, o które mnie pytają w zadaniu. Czyli warunek z deltą załatwiony, no to lecimy z sumą. Czyli tu powiedzmy była moja pierwsza część, teraz druga. X1 plus x2 ujemne. Czyli u mnie to będzie minus b, czyli minus 3m przez 1 Po podzieleniu na minus 3 dostaję, że m jest większe od zera. To jest jeden warunek. Teraz warunek z iloczynem. X1 razy x2 powinno być dodatnie. A tam mam, moi drodzy, jak to wyglądało, m kwadrat. M kwadrat na 1 większy od zera. Dostaję, że m kwadrat jest większe od zera. No to jest prawdziwe dla m należących do rzeczywistych poza zerem. I teraz, moi drodzy, zbierając to, tutaj pierwszy, drugi, trzeci warunek, dostanę, czyli pierwszy i drugi i trzeci, dostanę, że dwa pierwiastki ujemne są wtedy, kiedy m są większe od zera. W takim razie odpowiedź na moje zadanie. Moje równanie ma dwa, co najmniej jeden pierwiastek nieujemny, kiedy m jest mniejsze lub równe 0, albo inaczej, kiedy m należy do przedziału od minus nieskończoności do zera. Tak więc polecam rozwiązywanie czasami warunku przeciwnego. Może Wam to znacznie przyspieszyć i ułatwić zadanie.